Materiał dofinansowany przez Unię Europejską.
Targi edukacyjne to doskonały moment na otwarcie nowego. Podczas tegorocznych targów edukacyjnych mieliśmy inaugurację projektu WŁĄCZ POPOJUTRZE. Projekt jest realizowany przez SENSE Consulting, Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli w Poznaniu oraz Uniwersytet Adama Mickiewicza. Badamy aktualne potrzeby szkół, aktualne potrzeby nauczycieli, uczniów i uczennic. Reagujemy praktycznymi rozwiązaniami. Ze strony Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli oraz Uniwersytetu zapewnimy opiekę merytoryczną i pedagogiczną nad innowacjami, które zostaną zaproponowane przez nauczycieli i nauczycielki z całego kraju. Podczas Open Days i inauguracji projektu pojawiła się pani ministra Monika Sikora. Cieszymy się, że mogliśmy wspólnie uczestniczyć w tym ważnym dla nas wydarzeniu i brać udział w otwarciu projektu WŁĄCZ POPOJUTRZE.
Zmianę standardów osiągamy drobnymi kroczkami i temu właśnie służą innowacje. Myślę, że każda zmiana w szkolnictwie, które teraz jest tak płynne, które, do których potrzebujemy takiego elastycznego podejścia, zaczęło się od tego, że jakiś nauczyciel dostrzegł ucznia. A edukacja włączająca to właśnie przyszłość. Musimy patrzeć na uczniów jako grupę różnorodną, w której każdy może mieć inne potrzeby i musimy walczyć o to, żeby stworzyć im przestrzeń, która będzie takim bezpiecznym miejscem, gdzie będą się mogli rozwijać. Dlatego uważam, że ten projekt jest absolutnie bardzo potrzebny i, i myślę, że oczywiście wdrażanie pokaże, co działa dobrze, co, co może działać gorzej, co warto zmienić, ale docelowo może pomóc nam zmienić standardy i będziemy walczyć o to, żeby tego typu projekty pojawiały się również w kolejnych perspektywach.
Projekt, który mieliśmy okazję dzisiaj otworzyć, przewiduje wsparcie dla stu pięciu osób nauczycielskich, które zaprojektują innowacje. Każde z nich otrzyma stypendium o wyjątkowej kwocie dwudziestu dwóch tysięcy złotych. Ponadto spośród tych innowacji wybierzemy dziesięć o największym potencjale do wdrożenia i zaprosimy dziesięć szkół do przetestowania tych innowacji. Każda ze szkół uzyska średnio grant o wartości dwustu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. To wyjątkowa okazja, jakiej jeszcze w Polsce nie było. Dla nas to bardzo ważne, że w Poznaniu rozpoczyna się realizacja jedynego w Polsce projektu dla edukacji włączającej. Zapraszamy wszystkich. Od kwietnia uruchamiamy rekrutację i będziemy ten projekt realizować przez najbliższe trzy lata.
Materiał dofinansowany przez Unię Europejską.